Witam Was, kochane i kochani, bardzo, bardzo serdecznie w nowym filmiku. E, tak jak ostatnio obiecałam, dzisiaj przychodzę z filmikiem e, makijażowym, w którym krok po kroku pokażę Wam, jak wykonuję e, swój makijaż. Jest to makijaż, e, który w ostatnich tygodniach bardzo często gości na mojej twarzy. To makijaż, e, który bardzo często komentujecie i też często komplementujecie, za co, za co oczywiście jestem bardzo wdzięczna i bardzo się cieszę, że taki makijaż Wam się podoba. Dostaję od Was również bardzo wiele pytań o to, jak to jest możliwe, że przy kuracji z kwasami, kiedy moja skóra um, z jednej strony się oczyszcza i w międzyczasie wyrzuca jakieś niedoskonałości, a tak generalnie non-stop jest przesuszona i pojawiają się na niej suche skórki. Jak to jest możliwe, że w filmach, które regularnie dodaję na kanał, w postach na blogu czy w, w jakichś zdjęciach, które dodaję na Instagramie czy na Facebooku, jak to jest możliwe, że ta skóra wygląda tak świeżo, delikatnie, młodzieńczo i wygląda przede wszystkim, jakby była super nawilżona i odżywiona. A to jest właśnie tajemnica, którą zamierzam Wam dzisiaj wyjawić, więc mam nadzieję, że ten filmik Wam, Was zainteresuje, dlatego że będzie wykonany moimi absolutnie ulubionymi kosmetykami ostatnich dwóch, trzech miesięcy. O niektórych już Wam oczywiście wspominałam w ramach ulubieńców, czy to października, czy listopada, ale też mam nadzieję, że te wszystkie kosmetyki w akcji, jak zobaczycie, może coś akurat Was przekona i będziecie chciały to wypróbować na sobie. Cały mój makijaż, jakby naj... jeżeli miałabym z tego całego makijażu najbardziej jakby pochwalić jeden kosmetyk, to jest to oczywiście jakby baza, płótno, na którym dalej kolejne etapy makijażu się pojawiają. W moim przypadku jest to Moisture White Shiso B B Cream, czyli krem, o którym już Wam mówiłam w ulubieńcach października. Jest to krem B B z, ze sklepu The Body Shop, który jest moim absolutnym ulubieńcem, który nawet na suchych skórkach, którym w obszarze czoła, nosa czy brody naprawdę mam mnóstwo. Oczywiście najważniejsza jest pielęgnacja, ale jeżeli mamy makijaż na twarzy, podkład czy korektor, który podkreśla suche skórki, to te przesuszenia będą naprawdę bardzo widoczne. Ja się o tym przekonałam kilka dni temu, kiedy właśnie wychodziliśmy wieczorem i taka poczułam się fajna, nałożyłam inny podkład, o którym jeszcze Wam powiem albo napiszę Wam o nim w opisie. I tak mi się wydawało, że tak będzie fajnie wyglądał, bo jest przeznaczony do skóry suchej i dojrzałej i tak na pewno nie będzie niczego podkreślał. Jak się pomalowałam, to wyglądałam po prostu jak taka skóra, stara, popękana skóra na piętach i powiem Wam, że to nie był fajny look. Zmyłam cały makijaż, który wykonałam, znaczy cały makijaż, podkład i korektor, który nałożyłam. Nałożyłam ten krem B B i po prostu wyglądała jak nowa skóra, więc te kosmetyczki, te wszystkie kosmetyki naprawdę serdecznie będę Wam polecać w momencie, kiedy Wasza już skóra jest um, zmęczona, przesuszona e, i po prostu potrzebuje takiej dodatkowej dawki miłości. E, mój makijaż um, taki codzienny, ale taki bardziej podrasowany, który mam właśnie w filmach. Zaczynam oczywiście od kremu B B, e, który nakładam, on jest tylko w jednym odcieniu, e, który nakładam e, dłonią, dlatego że on ma tak kremową konsystencję, że ja mam wrażenie, jakbym nie nakładała podkład, tylko właśnie jakbym aplikowała krem. E, nie chciałabym tutaj się skupiać całego mojego, mojego makijażu na opisywanie tego kremu, dlatego że wraz z filmem pojawi się osobna jego recenzja i tam wszystkie plusy mm, oraz minusy, bo takie też delikatne istnieją. E, o tym po prostu wszystko Wam napiszę, więc podlinkuję Wam to na dole, żebyście sobie mogli przeczytać oczywiście dla zainteresowanych. On jest po prostu tak kremowy, on się po prostu rozciera jak marzenie. Ja nie widzę większego problemu ze starciem, on się rozciera jak taki zwykły krem, który codziennie rano właśnie pod makijaż stosuję. No ja jestem po prostu absolutnie zachwycona. I później też zobaczycie, że jak zrobię cały makijaż, to ten makijaż będzie wyglądać jak jakby skóra była nawilżona, odżywiona, sucha skórka. W ogóle co to jest sucha skórka? Ten krem ma tylko jeden minus, ma takie delikatnie różowe zabarwienie, więc ja później, z racji tego, że mam neutralny odcień skóry, to ja po prostu później ten odcień wyrównuję yy, żółtym pudrem z Rimmel, który zaraz Wam pokażę i wtedy wszystko po prostu pięknie wygląda. Tak jak mówiłam, najbardziej przesu- największe przesuszenie mam w okolicy um, tutaj brwi, czoła i nosa i w momencie, kiedy zaaplikuję inny podkład, to to wygląda po prostu y, dramatycznie i jeżeli miałabym tak wyjść z takim y, po prostu podkładem, który podkreśla każdą suchą skórkę, to bym po prostu wolała nie nałożyć niczego, bo to nie wygląda dobrze. Normalnie podkładów takich matujących czy długotrwałych nie nakładam w okolice y, oczu, bo mogą te okolice się przesuszać, ale w tym wypadku po prostu nie widzę jakiegokolwiek przeciwwskazania, yy, dlatego że nawet i korektor później yy, wygląda dużo lepiej. Delikatnie to rozsmarowuję, jak widzicie, wzięłam małą ilość, ale już nic więcej do szczęścia mi nie potrzeba, tylko po prostu krem wszędzie delikatnie rozcieram. Zahaczam też jakby, przejeżdżam tą resztką, co którą już mam na dłoni, właśnie o żuchwę, linię żuchwy i szyję, po to, aby kolor był wyrównany. Tak, nakładam niewielką ilość, jeżeli coś tam mm, mam do zarzucenia mojej buzi, to później po prostu miejscowo mogę nałożyć drugą warstwę, natomiast nie ma sensu nakładać więcej tego produktu, bo raz, że jest taki genialny, że naprawdę mi go szkoda, bo no jest to tylko trzydzieści mililitrów, a jest bardzo gęsty, więc zużywa się szybciej niż tradycyjny podkład, a dwa, że po prostu no, to nie ma sensu nakładać więcej, skoro możemy nałożyć mniej. Teraz w okolice pod oczami i na niedoskonałości nałożę mój absolutnie ulubiony korektor, jest to oczywiście Collection Lasting Perfection, czego po napisach już za bardzo nie możecie stwierdzić, bo tych napisów już praktycznie nie ma. Mój jest w odcieniu jeden, najjaśniejszym jest to Fair i nakładam go w formie trójkąta pod oczy. Piszecie ostatnio, że ja mam wiecznie niewyspane spojrzenie, no co zrobić? Nie ma co narzekać, inni mają gorzej, więc narzekanie zostawiam innym. No ale no jestem niewyspana, to trudno. Takie życie. O, tutaj mam takie dwa małe przebarwienia, tutaj e, delikatnie na nos. Boże, wyglądam jak jakiś apacz po prostu. I tutaj. E, I teraz początkowo rozcieram ten e, nałożony korektor palcami.
Natomiast nie skupiam się na tym, żeby on nie wiadomo jak fantastycznie był wklepany, bo ja nie lubię nadmiaru korektora pod oczami, a jeżeli tego korektora nakładamy dużo, to później to się musi wszystko zwałkować, wejść zmarszczki i to szczególnie na skórze dojrzałej, no może prezentować się nie za dobrze. Natomiast ja później um, całość będę po prostu wklepywać gąbeczką, która z jednej strony super um, pozwala nam scalić właśnie korektor z podkładem i ze skórą, e, a z drugiej strony zbiera nadmiar e, korektora. Tutaj dzisiaj regulowałam sobie brwi, więc mogę mieć delikatnie czerwone. W ogóle nie wiem, o co chodzi, ale brwi rosną mi jak szalone. Ja co dwa dni muszę je regulować, bo już tutaj pod, pod brwią pojawiają mi się pojawiają mi się włoski. Nie wiem, o co chodzi. Ok, i teraz ym, czyściutką gąbeczką Real Techniques po prostu delikatnie zbieram nadmiar i wklepuję, łączę te dwie warstwy korektora i tego nie podkładu, tylko kremu B B. Na nosie rozcieram. I tak, tyle. E, makijaż utrwalam moim absolutnie ulubionym pudrem, co chyba widać po podenku. Jest to rimmel Stay Matte w odcieniu zero zero jeden Transparent. Ma taki, nie jest to puder transparentny, ma taki delikatnie um, blado-żółty odcień, który pro, super po prostu radzi sobie z neutralizowaniem moich zaczerwienień, które czasami tutaj mi wychodzą, e, jakichś właśnie delikatnych niedoskonałości, e, no i przede wszystkim super scala makijaż. Pytacie mnie o to, czy używam mm, meteorytów z Guerlain. Jak najbardziej używam, teraz je znowu włączam do swojego makijażu, natomiast w dni, kiedy nagrywam, zawsze zamiast meteorytów stosuję puder z Rimmela, dlatego że połączenie mocno odżywczego kremu B B i meteorytów przed kamerą wygląda dość pokracznie, dlatego że skóra się bardzo, ale to bardzo mocno świeci, więc tak, owszem, używam, natomiast jeżeli mam w filmie makijaż, e, znaczy jak mamy właśnie w filmie makijaż, to zawsze jest to rimmel Stay Matte, chociaż powiem Wam, stęskniłam się za mete- meteorytami właśnie w tym okresie e, letnim, kiedy ich nie używałam i teraz po prostu jak do nich wróciłam, to moja miłość odżyła na nowo. W ogóle muszę, przepraszam Was, ale muszę sobie ten produkt ściągnąć z ust, bo jak widzę taki korektor czy podkład na ustach, to ja jestem zaraz chora. I może nałożę, nie, może nie nałożę. Chciałam nałożyć balsam do ust, ale nie mam, więc już nie będę szła. Więc nałożę później. I delikatnie matuję sobie twarz. Oczywiście utrwalam też korektor na górnej powiece oraz pod oczami. I delikatną, naprawdę taką ilość, która już praktycznie nie ma na sobie pudru, nakładam na nos. I później z tego obszaru nosa delikatnie tą gąbką jeszcze wszystko przyklepuję, bo mój nos jest dziwny i czasami na nim puder nie za estetycznie wygląda. Tak, teraz przeczesuję brwi moim nowym żelem z Catrice, który naprawdę bardzo mi się dobrze sprawdza. Teoretycznie jest to edycja limitowana, ale nie wydaje mi się, szczerze mówiąc, bo Bo ja nigdy na edycję limitowaną nie trafiam i jak ja już na coś trafiam, to znaczy, że to wcale nie jest edycja <laughs> limitowana, tylko to jest po prostu coś dłużej dostępne. Ono, jak widzicie, ma delikatny taki zimno-brązowy odcień, natomiast nie daje żadnego wypełnienia brwi, bo ten żel jest po prostu rzadki. Więc ja i tak zawsze, ale to absolutnie zawsze wypełniam brwi, jeżeli już się maluję, to wolę nie mieć korektora na twarzy, podkładu, wszystkich innych ozdobników, jakichś cieni, eyelinera, natomiast brwi i rzęsy muszę mieć pomalowane, bo to jest taki, to jest dla mnie takie niezbędne minimum. Tutaj, jak widzicie, już jest końcóweczka mojego Color Tattoo w odcieniu Permanent Taupe, a od, pędzelek to trzysta siedemnaście z Zoeva. Powiem wam szczerze, że chce mi się śmiać, bo to, co widzę w kamerze, w kamerze w ogóle nie jest jakby tożsame z tym, co widzę w lusterku. I szczerze mówiąc, teraz dopiero tak jak się przyglądam bardziej, to nie dziwię się, że tyle z Was po prostu mówi, że mam brwi jak transwestyta, bo coś w tym jest, kiedy się patrzy na nie w kamerze. Natomiast zachęcę Was do um, zajrzenia na mojego bloga, gdzie właśnie pojawi się recenzja tego kremu B B. Tam będą też fotki, będą zdjęcia makijażu, tego, jak on wygląda właśnie w całości, kiedy jest skończony. I tam Was zachęcam, bo na zdjęciach zawsze po prostu widać, że, no, że ta brew ma włoski, a nie jest wielkim, namalowanym jakąś, jakąś tam figurą geometryczną, więc, no więc tam Was zachęcam, żeby po prostu zobaczyć, jak to faktycznie wygląda. I teraz stosuję żel do brwi z Catrice. Wydawało mi się, po to właśnie, aby wyczesać nadmiar tego produktu, powiem Wam szczerze mówiąc, wydawało mi się, że już na pewno nie znajdę żadnego um, żelu, który będzie dorównywał temu produktowi z M A C. I e, zgadza się, on nie dorównuje, ale nie jest wiele gorszy, e, więc jestem naprawdę z niego zadowolona. I teraz po prostu delikatnie wyczesuję nadmiar e, tego produktu i e, moje brwi są skończone. E, teraz przejdziemy do makijażu oka, wykonam jedno oko i zaraz do Was wrócę, żeby po prostu było e, szybciej. No to czas na oczy. E, najpierw zacznę od cieniowania oka. Pod łuk brwiowy nałożę mój ulubiony, co widać po stopniu wklęśnięcia, cień z Inglota. Jest to trzy pięć trzy, nałożę go płaskim pędzelkiem na całą powiekę. Pędzelki oczywiście specjalnie były myte, żebyście nie musiały oglądać ich w brudnym wydaniu, ale że <laughs> najpierw pomalowałam jedno oko, to niestety czar prysł i już są brudne. No ale trudno. Na całą powiekę nakładam z cień z M A C Naked Lunch, ten tutaj w środeczku, taki przepiękny, um, satynowy cień w wykończeniu, jeżeli chodzi o kolor, jest to takie um, no, satynowe, delikatne, mieniący, mieniący się róż ze złotem. Uwielbiam, absolutnie uwielbiam ten cień. Halo? Mamy ostrość?
Nakładam go na cały obszar powieki ruchomej, aż do załamania, z uwzględnieniem wewnętrznego kącika. Teraz tylko na, przy pomocy e, pędzelka puchatego e, i cienia M A C trzysta, M A C, Inglot trzysta dziewięćdziesiąt tego tutaj e, będę delikatnie, ale naprawdę bardzo delikatnie, w końcu jest to delikatny e, makijaż dzienny, będę tylko podkreślać załamanie. Tak, i ten jakże trudny makijaż oka jest już gotowy. Narysuję teraz tylko moim ulubionym złotym linerem kreskę. I to będzie koniec zabawy. Pędzelek muszę kilkukrotnie zmoczyć do malowania, te, namalowania takiej kreski, bo to już jest eyeliner dosyć, bym powiedziała, wiekowy. Rysuję zakończenie linera, czyli tę taką jaskółeczkę, a później po prostu delikatnie łączę. O. I teraz mm, ulubiony tusz z ulubieńców, czyli Lovely. Zaczynam od dolnych rzęs. Tutaj robię to samo. Czy Wy też tak macie, że pomimo tego, że Wasze rzęsy na górze nie są zbyt długie, to je są dziwnie długie na dole? Nie wiem, od czego to zależy, ale spokojnie na dole w ogóle mogłabym nie mieć na rzecz długości na górze, ale widzicie, no niestety. Stosuję w ogóle od dwóch miesięcy już um, stosuję odżywkę do rzęs X-Lash i powiem Wam, że nie widzę żadnych efektów. Naprawdę zrobiłam zdjęcia, ostatnio też zrobiłam drugi raz zdjęcia, myślałam, że może moje jakby, no, niezbyt ym, mądre oko tego nie może dostrzec, więc zrobiłam zdjęcia, porównałam, na razie nie ma absolutnie żadnej różnicy, więc jeżeli stosowałyście odżywkę e, tą X-Lash, to dajcie znać, e, czy w ogóle na Was zadziałała, bo ja widziałam praktycznie same, same dobre opinie na jej temat, ale naprawdę jestem ciekawa, czy ona w ogóle coś robi? No bo po dwóch miesiącach to już myślałam, że będę miała rzęsy do brwi, a tu wiecie.
Dobra, makijaż oka mamy skończony i przechodzimy teraz do twarzy. Przechodzę do konturowania twarzy przy pomocy mojego absolutnie ulubionego bronzera z Sephory. Nadal ubolewam, że jest to edycja em, limitowana, ale co zrobić, <laughs> jest on bardzo duży, więc spokojnie jeszcze na długo mi posłuży. E, I będę twarz konturować przy pomocy pędzelka z Hakuhodo. Jest to bronzer stosunkowo jasny, ale naprawdę nawet się sprawdzi na ciemnej karnacji, po prostu odpowiednio um, nałożony w większej ilości. Natomiast ja go sobie dzisiaj nie żałuję. Wkładam go również na linię żuchwy, szyję. Nawet włosy sobie zrobiłam przez przypadek. Dobra. I teraz róż. Zastanawiałam się dzisiaj, jak długo mam też ten róż hervana marki Benefit. I z moich, e, z moich obliczeń wynika, że mam go od ponad dwóch lat, e, dlatego że kupiłam go, jak pracowałam w Sephorze, a to było dwa lata temu. E, I zobaczcie, ile tego różu jeszcze jest. Ja go bardzo lubię, naprawdę on ma e, przepiękny kolor. Jak go zmieszacie, to naprawdę na kolor jest przepiękny. Jest taki delikatnie różowy, z taką naprawdę z domieszką koralu, ale powiem Wam, że ja już naprawdę <laughs> nie mogę na niego patrzeć. Ja bym chciała sobie w końcu jakiś nowy róż kupić. Oczywiście mam inny, natomiast no wychodzę z założenia, że jeżeli tego nie zużyję, to nie mogę żadnego innego kupić, no bo ile róży może mieć normalny człowiek. Ale no, widzicie, po prostu on się nie chce zużyć. A ja i tak do filmów nakładam go, jak widzicie, w większej ilości niż normalnie, żeby go po prostu było lepiej widać, ale on się nie chce zużyć. No i teraz oczywiście do nadania takiego rozświetlenia i blasku całej twarzy, stosując, używając właśnie pędzelka z Zoeva numerek sto pięć, nakładam rozświetlacz. Z tym, że w lecie był to dla mnie kosmetyk idealny, teraz już muszę z nim uważać, dlatego że on jest taki, widzicie, mocno złoty. Jest naprawdę przepiękny, ale bardzo widoczny, więc ja go mocno, mocno strzepuję z dłoni. A i tak, no ten efekt jest wow, ostry, ale bardzo ładny. Długo się broniłam przed tym rozświetlaczem, jak wiecie, ale stwierdzam, że jest po prostu przepiękny. Delikatnie też nakładam go na łuk kupidyna, ale już tutaj żadnego mm, takiego skoncentrowanego nakładania nie stosuję, tylko delikatnie po prostu muskam nim szczyty górny, górnej wargi. A teraz nakładam moją ulubioną pomadkę, dlatego że błyszczyk widzieliście w ostatnim filmie, jak miałam go na ustach. Jest też post na blogu, więc Wam podlinkuję, jak ten błyszczyk wygląda na ustach. Albo może wrzucę teraz, zobaczymy. A Jeżeli chcę mieć usta takie bardziej nude, w odcieniu takiego ciemnego nude, to bardzo często stosuję moją ulubioną pomadkę, której Wam mówiłam w ulubieńcach. Jest to Maybelline siedemset piętnaście Choco Cream i czasami wspieram ją jeszcze konturówką z Sephora i to jest odcień zero pięć Native Nude. I tak różnie. Czasami stosuję samą pomadkę, czasami... Jakie mi rumieńce wyszły, to nie jest nadmiar róży, tylko to po prostu jakieś uderzenia gorąca. Nie wiedziałam, że można mieć menopauzę w wieku dwudziestu czterech lat, ale jak się okazuje, chyba można. Delikatnie wypełniam nią usta. Sama w sobie też ma piękny kolor. Jeżeli lubicie taki ciemny kolor nude, bo jeżeli lubicie tylko jasny, to na pewno będą to dla Was produkty zbyt ciemne. I teraz po prostu nakładam pomadkę. No i tak, tak prezentuje się skończony makijaż, który w ostatnim czasie bardzo, bardzo często mam na sobie. Mam nadzieję, że ten z produktów, który najbardziej Wam się spodoba, po prostu sprawicie go sobie i będziecie się nim cieszyć tak jak ja. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i zapraszam oczywiście na bloga, gdzie oprócz recenzji tego kremu B B będziecie miały zdjęcia całego makijażu. Także za oglądanie Wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli Wam się filmik spodobał, to oczywiście poproszę o kciuka w górę. Zachęcam również do subskrypcji kanału, odwiedzenia mojego bloga, kanału, konta na, na Facebooku oraz na Instagramie. Za oglądanie Wam serdecznie dziękuję. Życzę przemiłego weekendu. No i co? Widzimy się w nowym tygodniu, w nowym filmiku. Pa, pa!